Siema wszystkim, słuchajcie, no przyszedł ten moduł. Jak widzicie, kierunki działają. Światła długie, wszystko. Wyjechałem teraz na próbę. No ale za bardzo to się tym samochodem nie da hamować, bo ma tak ma hamulce zardzewiałe przez ten okres, co stał, że bicie na hamulcach jest okropne. Ale samochód jedzie, przyspiesza. Żadnych niepokojących dźwięków nie ma. Jak widzicie, nic na desce się nie świeci, błędów nie ma. Zaraz zobaczymy w menu, żeby nie było, że coś ukrywam. Wyjechałem trochę się przejechać, bo wiadomo, musi się poprzepalać coś tam, co było, co się rozlało podczas roboty, jakiś olej, coś gdzieś na tłumik. A klient o tym nie musi wiedzieć i zaraz będzie panikował, że coś mu tam się dzieje. Także macie informacje o samochodzie, status, błędy. No i tu jest tylko do ustawienia data i że nie ma płynu do spryskiwacza. Mało. No, trochę czuć właśnie, jak się tam przepala wszystko, także musi on pochodzić, pojeździć. Trochę jest lipa, bo nie można tym samochodem za dużo jeździć, bo już przegląd mu wyszedł i no i to takie jeżdżenie jest właśnie na ryzyko. A jeszcze klient chce, żeby mu odstawić auto do Oslo i on chce mnie później odwieźć z powrotem. Ja wiem, po co to robi, bo chce sprawdzić, czy samochód jeździ tak, jak powinien jeździć. No dobra, nie dziwię mu się, niech sprawdza. Poinformowałem go, że jeżeli mi tablicę zabiorą, to już jego problem, nie mój, żeby nie miał pretensji. No i jeżeli będę miał jakiś mandat, to tak samo on za ten mandat zapłaci. No, także widzicie. Ładnie przyspiesza, nowa turbinka, wszystko jest założone. Więc musi działać. Słuchajcie, jeszcze tak pomyślałem, pokażę wam. Zobaczymy, jak wyglądają tarcze. No, przejechałem się kawałek. Tak jak mówię, daleko nie pojeździ.
Szkoda tego wszystkiego, bo to widać, że to świeże było założone jeszcze przed awarią samochodu. Zobaczcie, jakie klocki grube. No może jakby więcej pojeździł, to może i to się przetrze. No zobaczymy. No i tak jak widzicie, ringi działają, wszystko działa, nie? Tak jak ma być. Pod samochodem sucho. Także można powiedzieć autko do oddania. Jeszcze otworzymy maskę. Tu jeszcze muszę poskręcać, bo zmieniałem ten moduł, tak jak wam mówiłem. No, silniczek ładnie sobie cyka. Także będzie żył. Płyn ma. Będzie gadał. No i dobra. Jeszcze tylko usunę ten klej po taśmie. Co folia była przyczepiona.
I będzie do oddania. Wszystko działa. No i co, jedziemy oddać auto klientowi. Hip hip hura. W końcu. Po długich, długich przygodach z tym samochodem. Trochę pojeździłem nim, żeby sprawdzić. Tarcze jakoś się przecierają. No zobaczymy, czy się przetrą na tyle, żeby facet dostał przegląd. Z tyłu już jest dużo lepiej. Może się przetrą. Z przodu widzieliście to opony szmaty. Także opony dostaję nowe. Nowe opony. I co? No i auto ogarnięte. Tutaj wszystko poczyszczone z tej taśmy. Tak, wszystko porobione. Tutaj poskręcane tam od modułu. Jak widzicie, żadnych błędów auto nie ma. Jeździ, przyspiesza, hamuje. No hamuje to tak średnio z tymi hamulcami, ale hamuje jakoś. Zobaczmy status pojazdu. Oleju norma. Błędy. Błędy musi sobie dolać płynu do spryskiwacza. Ja już mu tego nie będę robił. No i dobra. Także tyle. Żegnamy BMK. To tak tylko dla informacji, że auto zostało zrobione.